Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 18 dzień października. Kościół proponuje fragment Ewangelii Łukasza, 10 rozdział, wersety od 1 do 9. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Moi drodzy, ten piękny fragment Ewangelii otrzymujemy na święto świętego Łukasza Ewangelisty. Nie znajdujemy w Ewangelii Łukasza żadnego opisu o powołaniu Łukasza, bo takie wydarzenie nie miało miejsca. Łukasz nie spotkał osobiście Jezusa, nie był nawet pochodzenia żydowskiego, ale jak sam stwierdza, był bardzo wnikliwym, no można nawet to powiedzieć, historykiem, ponieważ badał, bardzo wytrwale badał źródła, żeby opisać wszystko po kolei, jak sam pisze w swojej Ewangelii. I dlatego też jego Ewangelia jest taka bardzo szczegółowa i bardzo bogata w szczegóły dotyczące życia i nauczania Jezusa. Co więcej, ciekawą jest chociażby właśnie Ewangelia Dzieciństwa, czyli pierwsze rozdziały Ewangelii Świętego Łukasza, w których to ze szczegółami wręcz widzimy scenę zwiastowania, zagubienia Jezusa, narodzin Jezusa, także sceny związane z poczęciem i narodzinami Jana Chrzciciela, ponieważ Łukasz rzeczywiście szukał wytrwale. No i można też tak powiedzieć, źródła o tym mówią, że jedną z tych, którzy przekazali Łukaszowi konkretną wiedzę, była też Najświętsza Maryja Panna. Łukasz był wykształconym człowiekiem, najprawdopodobniej był lekarzem, dlatego też jest patronem służby zdrowia. I swoją Ewangelię napisał w bardzo pięknym języku, co też wielu skłaniało ku temu, by uważać Łukasza również za malarza. Czy tak było, tego nie wiemy. Natomiast niewątpliwie to, jak ukazał Maryję w swojej Ewangelii, jest rzeczywiście przepięknym obrazem, przepięknym wizerunkiem Maryi z bardzo konkretnymi szczegółami jej cech, mimo że ona była bardzo pokorna i chciała pozostać w cieniu. Łukasz jest tym, który napisał Ewangelię, ale Łukasz też napisał dzieje apostolskie. On też towarzyszył świętemu Pawłowi w jego podróżach misyjnych. On też był przy świętym Pawle, kiedy był więziony w Rzymie. Najprawdopodobniej był z nim aż do jego śmierci męczeńskiej. Potem, jak mówi tradycja, szedł z Ewangelią dalej, aby nieść ją dalej, tak jak w dzisiejszej Ewangelii uczniowie, których Jezus posyła. I moi drodzy, ten dzień święta świętego Łukasza Ewangelisty powinien być dla nas okazją do wdzięczności za to, co zrobili dla nas autorzy Pisma Świętego, szczególnie ewangeliści. Łukasz nie był Żydem, tak jak już wspomniałem, był nawróconym poganinem, a więc jest, można powiedzieć, bardzo bliski nam, ponieważ my nie pochodzimy z narodu żydowskiego w większości, natomiast jesteśmy ludźmi wierzącymi, bo dana nam została ta łaska, a ta łaska dotarła do nas między innymi właśnie przez Ewangelię. I dzisiaj też trzeba tę Ewangelię nieść dalej. I każdy z nas jest zaproszony do tego, by tę Ewangelię nieść. Zobaczmy, moi drodzy, niedawno ten fragment rozważaliśmy, więc o tym też mówiłem, że nie tylko apostołowie byli posyłani do głoszenia Ewangelii, ale też inni uczniowie. Inni uczniowie, także my. Dzisiaj ludzie potrzebują Ewangelii. Kiedy rozmawiam z moimi uczniami na lekcjach o Ewangelii niedzielnej, niestety bardzo wielu z nich nie pamięta, co było.
Bardzo wielu z nich nawet nie słyszało tej Ewangelii, bo po prostu nie byli w Kościele. Ale nawet kiedy odczytamy tę Ewangelię, ludzie nie potrafią tego wszystkiego zrozumieć. Niby to takie proste, a jednak dla wielu jest to w jakiś sposób zakryte. Być może dlatego, że nie szukają, nie są zainteresowani tą Ewangelią, ale z drugiej strony, moi drodzy, widzę też bardzo konkretne takie owoce, kiedy rozważamy tę Ewangelię wspólnie na lekcjach, no i wyciągamy konkretne wnioski i niektórzy spośród uczniów stawiają też bardzo konkretne i bardzo trafne pytania, chcąc jakby coś więcej odkryć z tej Ewangelii dla siebie. Może też i my, moi drodzy, w tych miejscach, gdzie Bóg nas stawia, moglibyśmy bardziej pokazywać ludziom Boga ukazanego w Ewangeliach. Może właśnie nasze świadectwo życia, nasze przywiązanie też do Słowa Bożego mogłoby być dla innych zachętą, by i oni chętniej sięgali po Słowo Boże. Dlatego też czujmy się powołani i posłani do tego, by nieść Ewangelię dalej, by nieść Słowo dalej, by to Słowo dalej mogło docierać, mogło przemieniać ludzkie serca, mogło przemieniać ludzkie życia. Na zakończenie powiem Wam, wspominałem już o tym, natomiast jest to dla mnie niesamowicie piękny też przykład, kiedy to jedna z naszych dziewczyn ze wspólnoty, nauczycielka, kiedyś usłyszała od swoich uczniów: proszę Pani, na lekcjach Pani to my więcej o Panu Jezusie słyszymy, jak na lekcjach religii. A więc można. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoje słowo i za Ewangelię, które do nas dotarły. Dziękuję Ci za świętego Łukasza, który z taką wnikliwością badał źródła i opisał nam to wszystko, co działo się za czasów Jezusa, co działo się w życiu Jezusa. Dziękujemy Ci, Panie, też za to, co Łukasz ukazał nam o pierwotnym Kościele w dziejach apostolskich. Chcemy uczyć się z Ewangelii i z dziejów, jakim Kościołem my mamy być dzisiaj. Ale chcemy też być tymi, którzy niosą Ewangelię dalej, by ludzie słyszeli, by ludzie zostali dotknięci i przemienieni Słowem. Panie Jezu, wiem, że możesz naprawdę dla nas uczynić wiele. Proszę Cię więc, uzdalniaj nas do tego, byśmy nieśli Twoje Słowo, by ludzie mogli słyszeć Twoje Słowo i by to Słowo ich przemieniało.
Modlę się za tych, do których nas będziesz posyłał i za tych spośród ochrzczonych, którzy nie żyją Ewangelią na co dzień. Dotykaj ich serc i wzbudzaj w nich to pragnienie sięgania po Twoje słowo. Niech tak się dzieje. Amen. Pozdrawiam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.